Take care. View.
Hej, jestem Dominika, lubię kawę, lubię Poznań, lubię kawiarnię w Poznaniu, więc dzisiaj powiem Wam o najfajniejszych, jakich byłam. Jeśli wybieracie się do Poznania albo mieszkacie w Poznaniu i nie wiecie, gdzie iść na kawę, pomogę Wam, pomogę Wam w tym momencie z największą przyjemnością. Pierwsza kawiarnia, Strag. Wydaje mi się, że dość nowa, ale popularna, przez to, że jak się wejdzie na TikToka, to jest chyba pierwsza najbardziej popularna kawiarnia i tam jest tak przepiękny wystrój. Ja ogólnie mam fazę na Skandynawię, najchętniej bym teraz mieszkała w Skandynawii, wszystko, co jest związane z Skandynawią, mi się podoba. A tam jest taka architektura skandynawska, jasna przestrzeń, nowoczesna, bardzo mi się podoba. Więc jeśli chodzi o wystrój, ta kawiarnia możliwe, że wygra, aczkolwiek jest jeszcze jedna, do której pójdę jutro. Myślę, że może być sporą konkurencją dla tej, ale na dzień dzisiejszy, jeśli mówię o wszystkich kawiarniach, w których byłam do tej pory, to tam mi się najbardziej podobało. Miałam w planach wziąć wszędzie tą samą kawę. Koniec końców nie wzięłam, ale jeszcze tutaj się tego trzymałam, czyli Pumpkin Spice Latte, typowo jesienna. Bardzo dobra. Było czuć, że to nie jest zwykła kawa, tylko że ma bardzo taki korzenny posmak. Bardzo dużo ludzi jest tam ciągle. Ja byłam dwa razy, w sensie raz chciałam wejść, ale nie było totalnie miejsca, ale to też był weekend i ja nie dokonałam rezerwacji. Nawet jak byłam w tygodniu, o takich godzinach, gdzie ludzie raczej powinni, nie wiem, pracować, być na studiach, to i tak było mnóstwo osób. Więc polecam zrobić rezerwację. Jak ja byłam, to dużo gdzieś tam stolików było zarezerwowanych. Zazwyczaj w kawiarniach są takie, wiecie, czteroosobowe stoliczki, nie ma za dużo dużych stolików. Myślę, że mega miejsce, żeby się spotkać właśnie z większą grupą znajomych. My siedziałyśmy na takiej kanapie, która ogólnie była mega wygodna, ale to było jedyne wolne miejsce. Jak na to, że byłyśmy w trójkę, to trochę dziwnie nam się rozmawiało naprzeciwko i ostatecznie wszyscy siadłyśmy na jednej kanapie. Był przepiękny piesek. Ten piesek był klienta, więc to jest totalnie randomowe, że on akurat był w tym momencie, kiedy ja byłam. Ale plus dziesięć punktów za tego pieska. Kawa kosztowała osiemnaście złotych, więc no zaraz porównam do innej kawy i jest troszkę droższa. Troszkę, czyli o złotówkę. Więc ogólnie ceny raczej jak w każdej kawiarni. Co do obsługi, to miła, aczkolwiek na dzień dzisiejszy nie mam z żadnej kawiarni wspomnienia, żeby gdzieś była mega miła obsługa, taka wyróżniająca się, albo żeby ktoś był niemiły. Zazwyczaj każdy jest miły, ale na takim normalnym poziomie. Nie wiem, czy oceniać tę kawiarnię od zera do dziesięciu.
Myślę, że byłoby to ciężkie, szczególnie, że nie w każdej brałam to samo i w niektórych byłam ze znajomymi, w niektórych sama, więc bardziej się albo mniej skupiałam na wystroju, na kawie i tak dalej. Także nie będę oceniać, ale może na koniec zrobię ranking moich ulubionych. Kolejna kawiarnia to Ptaki Nocy. Tam byłam sama, w sensie, że przyszłam sama, nie ze znajomymi i byłam sama, bo nie było żadnych innych klientów, więc totalne przeciwieństwo niż w tej poprzedniej kawiarni. Obsługa tak samo, jakby spoko, miłe dziewczyny, aczkolwiek przez to, że byłam sama, no to mogły sobie dużo gadać, plotkować i ja już mam takie ploty, co tam się dzieje. Nie, że podsłuchiwałam, to po prostu było słychać. Więc ciekawie, ciekawie to mają w pracy. O, coś co nie pamiętałam, ale sobie zapisałam, więc fajnie mieć tutaj ściągę, to że była fajna muzyka w tle. Rzeczywiście, w Stragu nie pamiętam, czy leciała. Bardzo możliwe, że nie, albo gadałam, więc nie zwróciłam uwagi. Smaczna kawa, to też wzięłam Pumpkin Spice Latte, ale tak jak wspominałam, o złotówkę tańsze, czyli za siedemnaście złotych. Mniej korzenna, to było takie bardziej latte z minimalnymi dodatkami, aczkolwiek nawet nie wiem, czy mi bardziej nie smakowało, bo było czuć ten dodatek sienny, ale nie było aż tak za mocny ten smak korzenny. Ja od razu weszłam z celem, że chcę kupić konkretnie tą kawę, więc nie zwracałam tak bardzo uwagi na inne, ale z tego co widziałam, jest bardzo ciekawe menu, że są jakieś różane kawy, pistacjowe, jest naprawdę duży wybór, więc chciałabym tam kiedyś pójść i wypróbować jakiejś na przykład najczęściej branej kawy, najpopularniejszej. Myślę, że mają dużo ciekawych kaw. Mogą być bardzo dobre. Wystrój był też mega ładny, trochę inny styl niż poprzednio, chociaż na pewno łączy obie kawiarnie to, że było dużo bieli, a ja, jak widać, lubię biel, więc podobało mi się tam bardzo. Na przykład były takie kanapy z kwiatkami, taki wystrój bardziej jak jakaś kanapa u babci, ale taka ładna. Mega śliczna przestrzeń, chociaż chyba trochę mniejsza kawiarnia niż poprzednia. Trzecia kawiarnia to Da Vinci.
Who's to know what happens when the world ends? At least this is an okay bar. For
Już odstająca trochę wystrojem od poprzednich, ponieważ tutaj właśnie klimat jest bardziej taki ciemny i byłam wieczorem i w Ptakach Nocy, i w Da Vinci, i w Da Vinci wieczorem tam już naprawdę było ciemno, że były tylko takie lampki. W ogóle wystrój jest ciemny, są ciemne ozdoby, ciemne ściany i tak dalej, a w Ptakach Nocy, mimo że byłam wieczorem, to i tak było super jasno. Ja bardziej wolę ten jasny wystrój, Da Vinci mi się mniej podobał, chociaż nie znaczy, że był brzydki, to jest po prostu yy, moje jakieś preferencje, bo ogólnie uważam, że też było ładnie. Ta kawiarnia też jest pewnie starsza. Wydaje mi się, że dwie pierwsze kawiarnie powstały całkiem niedawno. Da Vinci chyba już jest starą. Mój stolik miał jakąś taśmę klejącą na sobie. Ruch był, ale miałyśmy stoliczek. Znowu tutaj byłam z kilkoma osobami, więc byłam mniej skupiona na wystroju, bardziej na tym, o czym rozmawiałyśmy. Przejrzałam tylko ich menu i jak zobaczyłam, że nie ma, to poprosiłam o latte, które kosztowało trzynaście złotych.
W sumie nie wiem, ile kosztowało w poprzednich kawiarniach latte, ale wydaje mi się, że mogła być podobna cena. Obsługa ok. I myślę, że jakbym przyszła sama, to średnio by mi się podobało, bo było dość ciasno, a dużo ludzi i przez to głośno, ale jak już byłam z moimi psiłami, to my też byłyśmy głośno, więc jestem trochę hipokrytką. Trudno. Czwarta kawiarnia, do której planowałam iść i jeszcze nie poszłam, to jest Noho i ona jest tak przepiękna. Tutaj robię szybką przebitkę mnie, jak idę do tej kawiarni. Mam w planach iść do niej jutro, chciałam przyjść dzisiaj, ale jest zamknięta w poniedziałki. Strasznie mi się podoba na Instagramie, jak wygląda. Mogłabym iść do innej dzisiaj, ale tak podoba mi się ten wystrój i ten klimat. Wydaje mi się, że to może być coś w moim stylu, więc chciałam już nagrać tą część, którą nagrywam teraz wcześniej, ale muszę iść do tej kawiarni, dlatego krótka przebitka, jak podobało mi się w niej.
Maybe dolphin. Do you take that view?
Mamy, moi drodzy, zwycięstwo. O mój Boże, jak tam było przepięknie. Bardzo mi się podobało, najbardziej w moim stylu. Powiedziałabym, że tutaj obsługa starała się chyba wprowadzić taki vibe, że jesteście u siebie, jesteśmy znajomymi, jest miło, pogadamy, więc nawet powiedziałabym, że tutaj obsługa się trochę wyróżniła. Dość mały wybór kaw, to może dałabym jako minus, że w niektórych tych kawiarniach było więcej jakichś sezonowych i tak dalej, ale wszystko było pysznie, pięknie, fajnie, polecam. Na pewno jeszcze tam zajrzę. Właśnie nagrałam kolejną część filmików w zwolnionym tempie. Ja muszę to wszystko powtórzyć, bo chciałam przeanalizować kawiarnie, w których udało mi się być i mam jakieś z nich zdjęcia przez ostatni rok. Dziewczyny i słodycze. Piękny tam był wystrój, taki dziewczęcy, ładny. I ja miałam mega dobre śniadanie. Wzięłam sobie na słono, jajko sadzone, smakowało mi bardzo. Ta lemoniada też była super. Ale dziewczyny, z którymi byłam, w ogóle nagrałam to wtedy. Ja nie wiem, czy się bawiłam w jakąś vlogerkę. Nie mam pojęcia, czemu mam to nagrane, ale teraz mi się przydaje to ujęcie. One miały tosta francuskiego i tylko owoce im tam smakowały. Wszystko inne było podobno niedobre, za słodkie i nie wspominają tego za dobrze. W tej kawiarni w ogóle byłam jakoś na początku, jak się przeprowadzałam do Poznania i nie umiałam wtedy jeszcze w tramwaju i pamiętam, jak się gubiłyśmy. Fajne wspomnienia. Później dżungla. I wiele razy wspominałam, że najbardziej podobają mi się jasne wystroje, jasne przestrzenie, tego typu kawiarnie. Tutaj niekoniecznie tak było, ale przez roślinność. Tak mi się podobał ten wystrój, mega plus. Tam jadłyśmy jakieś ciasto za piętnaście złotych. Wtedy byłam taka, że wow, ale drogie, ale no to są klasyczne ceny w kawiarniach raczej. Było chyba smaczne, lemoniada chyba też była ok, ale po czasie nie pamiętam aż tak bardzo jedzenia, więc będę mówić o wystroju. Te kawy są bardzo często wszędzie podobne, a jeśli jest gdzieś ślicznie, to chce mi się tam siedzieć dwa razy bardziej i moim zdaniem w dżungli jest przepięknie. Chociaż my nie miałyśmy tak korzystnego miejsca, bo były te fajne pozajmowane, ale ta roślinność i w ogóle bardzo ładnie tam jest. To jest w ogóle obok parku Wilsona chyba. Później byłyśmy w kawiarni Brawo na moje urodziny i nie mam żadnych normalnych zdjęć z tej kawiarni, tylko jak próbuję zjeść numerek dziewiętnaście. W ogóle poszłam do tej kawiarni z okazji moich dziewiętnastych urodzin. Było fajnie, było ładnie, chociaż ta kawiarnia moim zdaniem wyróżnia się tym, że mają przepiękny ogródek, tylko niestety był cały zajęty. O, później oldschoolowa. Pamiętam, że dostaliśmy ze studiów jakieś zniżki do tej kawiarni, więc sobie wzięłam i herbatkę. O, herbatkę akurat pamiętam, że to miała być jakaś super, coś tam, coś tam, smakowała jak zwykła herbata, więc średnio polecam, ale śniadanie było bardzo dobre i wystrój był też fajny, charakterystyczny. Już nie pamiętam, co było na ścianach, ale coś takiego, co stwierdziłam, że wow, ale ładnie. Nie wiem, czy nie jakieś stare zdjęcia, coś w tym stylu. Żeby nie było tak kolorowo, jest jedna kawiarnia w Poznaniu, którą średnio wspominam. Jest to Lastryko, ale wiem, że ona jest bardzo lubiana i popularna, więc może ja miałam pecha. Po pierwsze zamówiłam maczę, która mi tak nie smakowała, ale no ja średnio przepadam za maczą. Minusem też było nasze miejsce, bo siedzieliśmy pod schodami, a te schody miały chyba takie szpary i po prostu jak ludzie wchodzili na górę do łazienki, to to wszystko z butów na nas leciało. Może nie tak dosłownie, ale wydaje mi się, że to było średnie miejsce. Jeszcze byliśmy tam w zimę, więc każdy miał brudne buty. Ale jak patrzę na te zdjęcie, na przykład na tą rzeźbę, no to tam było ładnie, tylko wydaje mi się, że średnio zadowolone z jedzenia, dlatego wszystko już się bardziej czepiałyśmy wokół rzeczy i nie podobało nam się tak bardzo. I na koniec, jeśli chodzi o jakieś kawiarnie, w których byłam przez ostatni rok, Rynek dziewięć pięć, ale nie restauracja, tylko kawiarnia. Przepiękny ogródek, ja tam też byłam w maju, no to te wszystkie kwiaty kwitły, ale jak się tam wchodziło, to dosłownie było czuć przepiękny zapach tych kwiatów, no i wyglądało wszystko cudownie. To na pewno chętnie wrócę do Strag, do Ptaki Nocy i z tych tutaj, co Wam pokazywałam, miło wspominam oldschoolową, dżunglę, Rynek dziewięć pięć i ich ogródek. I to by było na tyle. Ja ponownie nagrywająca to samo. Czy bardziej wiedziałam, co mówić? Jak najbardziej nie. Pa, pa!